Dzień dobry wam, moi drodzy widzowie, tu Sztyx, zapraszam was na kolejny odcinek Zagrajmy w SimCity. Moi drodzy, no tutaj w naszym regionie powiat zadupiewski dzieje się całkiem sporo, tam mamy kilka nowych miast, nie wiem w sumie czy ktokolwiek jeszcze w nich gra, ale ważne jest to, że my jeszcze od czasu do czasu tutaj gramy. Jak widzicie, Wilka Zadupiewo Wschodnie nie rozwija się zbyt prężnie, no chyba chłopak nie ma motywacji do grania, ale mam nadzieję, że kiedyś to się zmieni. Zadupiewo jak zwykle jest dumną stolicą i nie ma tutaj wątpliwości. Natomiast Zadupiewko Island wydaje mi się, że wyczerpało już swoją... Mm, swój próg zainteresowania. Wydaje mi się, że nie ma więcej co tutaj się specjalnie nad tym znęcać, e, gdyż, e, no, umówmy się, pozostaje tam już tylko czekanie na jakieś K G ropy i takie tam i w sumie zbieranie pieniążków, tak? Ale to nie jest ciekawe, to nie jest na tyle ciekawe, żeby coś z tego nagrać, dlatego przenosimy się do nowego miasta, do tutaj, niedaleko, tu będzie taki mój kącik. Mm, dokładnie będzie to Zadupiewko Górne. A co my tutaj mamy? Mamy całkiem sporo ropy, e, ropy, rudy. Tak jest, ruda. E, no tak, trochę węgla też jest, no tu my w to nie ma, ale rudę mamy. I z tą rudę postaramy się w jakiś sposób wydobyć, może będzie z tego niezły hajs. Mam nadzieję, że tak. Tak więc e, nie będziemy więcej tutaj przedłużać, zajmijmy to miasto i rozpocznijmy grę. Powiem wam, że SimCity to jest jedna, no w sumie może nie, że jedna, ale ostatnio coraz więcej takich gier jest. W każdym bądź razie jest to jedna z niewielu gier, mm, która się dłużej włącza niż ja w nią potem gram. No zanim się ściągną pierdyliard aktualizacji, e, wuchtyliard jakiś tam aktualizacji Origina i trzy wuchtyliardy jakichś innych gówien. To naprawdę trwa. Ale zanim rozpoczniemy grę, sprawdźmy, gdzie tutaj dokładnie znajdują się owe złoża e, rudy. E, to będzie ten guziczek. Mhm. Ruda znajduje się tylko i wyłącznie w tej strefie, oto tutaj. I to całkiem sporo jest tej rudy. Jest to cały tutaj ten płaskowyż, dlatego w tym postaramy się rozbudowywać tutaj przemysł. Dajmy na ten przykład przemysł tutaj. Tutaj będzie ruda, a tutaj będą takie te środki, prawda, żeby byli jackkolwiek chociażby pracownicy. Sprawdźmy natomiast, jakie mamy do rudy. Kopalnictwo, tak jest. Kopalnia węgla to nie. Kopalnia rudy i tym się będziemy zajmować. dwieście dwadzieścia, troszkę to zajmuje, szczerze mówiąc, K G metali, hutę możemy i zaawansowaną kopalnię węgla to już nie dla nas. No to rozpocznijmy grę. Gdzie by tutaj była najlepsza jakaś opcja? E, tak, tak, drogi też by się w sumie przydały. Za mało, co?
E, dobra. W czym problem teraz? Aha, że muszę zbudować drogę, tak? Dobra. <laughs> No w sumie by się przydało. E, Okej, no to oczywiście, jeżeli to ma być połączenie tutaj takie bardziej, no to właśnie nie tą, tylko taką szerszą bym chciał. Tu zbudujemy prosto. Zobaczcie, jest to całkiem fajnie tutaj tak zrobione. Mam nadzieję, że to się w jakiś ładny sposób da. W tę stronę. Bardzo ładnie to wychodzi. I tutaj do góry. Tak jest. M podnieść drogę, N obniż drogę. W jaki sposób mogę obniżyć drogę? Ach, w ten sposób. Czyli, że mogę, możemy robić tunele. Zobaczcie, to jest coś nowego, tego nie było. Delikatna modyf- modyfikacja, prawda, terenu się tutaj pojawia. Nie jest to naprawdę nic szałowego, ale jest. Mm, co jest ciekawe, że dodali kościoły! Mamy kościoły, słuchajcie, mamy dom kultu, kościół, mamy meczet, mamy e, nowoczesną świątynię, to jest jakiś chyba coś, i mamy jakąś inną jeszcze świątynię, to jest jakaś, nie wiem, hinduska albo inna. Nieważne. E, w każdym bądź razie mamy kościoły. Takie tutaj dodali, pododawali, niech tu, troszkę tego dodali, naprawdę jest całkiem tego sporo. Najbardziej mi się podoba Zamek Królewski w Warszawie. Bardzo ładne miejsce. Zapraszam i polecam, ale dobra, musimy w końcu sprawić, żeby nasi simowie się tutaj w jakiś sposób wprowadzili. Ja bym natomiast najpierw zadbał o wodę. Słuchajcie, wody mamy całkiem tutaj sporo, a tym bardziej podoba mi się, że woda jest tu. E, tak więc po prostu do... musimy tam dotrzeć jakąś dróżką. Przedłużymy tą kawałeczek tutaj do przodu, do przodu. Pięknie. I teraz będziemy na prawo i lewo e, odjeżdżać. W sumie można by to zrobić bardziej niekonwencjonalnie. Ja bym to jakoś tak niekonwencjonalnie zrobił. Ej, e, koliste drogi, nie. Kręte drogi, no kręte drogi. Sprawdźmy, jak te kręte drogi. Uaa! Może lepiej nie. <laughs> Nie, słuchajcie, właśnie takie coś zrobimy. Tutaj będzie się tak wiła taka droga, dosyć taka kręta. Żeby nie było, że nasze drogi są takie brzydkie i nudne. O, i taka sobie dróżka, żeby to po prostu było coś nowego. Mm, tutaj troszkę za mocno zajechałem, zaraz to poprawimy. I jeszcze raz budujemy właśnie taką malutką dróżką. W ten sposób ładnie sobie otoczymy.
I ta dróżka będzie nam tutaj wbiegała potem do góry. Tak będzie ładnie zrobione. Mi się wydaje, że całkiem przyjemny pomysł i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Natomiast skupmy się teraz tylko i wyłącznie na tym. O, nawet kwadraty można. Ja się jeszcze nigdy nie bawiłem tak z tymi drogami, ale wydaje mi się, że trzeba by kiedyś zacząć. Tutaj zrobimy prostą dróżkę, bo ja chcę mieć tylko i wyłącznie na razie pompę, w sensie wodę. <laughs> Już mnie nie stać na wodę. No to dobra, nie przeginajmy, bo zaraz nam w ogóle nie będzie na nic stać. Mm, zróbmy tutaj pierwszych mieszkańców. Tak jak zawsze u mnie bywa, ja się z tym rozwojem nie spieszę. U mnie to trwa bardzo, bardzo długo. E, nie lubię po prostu jakoś specjalnie e, zapierdzielać, tak żeby wiecie, żeby wszystko raz, dwa, trzy, tu zrób to, zrób tu, zrób to i już wszystko, i już gra praktycznie cała e, e, wygrana, tak wiesz, z niczego. Ja nie lubię, ja lubię bardzo powoli sobie tutaj popatrzeć, co tu się buduje, ładne latarenki, ładne chatki, bunkry bardziej niż chatki. Ale są, no tak, prąd, woda, wszystko by się przydało, niestety aktualnie nie stać mnie na nic, ponieważ skupiłem się na budowaniu e, tych dróg, a zapomniałem, w pewnym sensie zapomniałem, e, że przydałoby się tutaj w sumie mieć wodę. He. No nic, wodę zrobimy, jak tylko, jak tylko uda nam się <laughs> zarobić na wieżę ciśnień. E, no to może, skoro nie stać nas aktualnie na, na wieżę ciśnień, to doróbmy troszkę tego. Hmm. Teraz tak, sklepy. Sklepy ja bym widział tutaj na przykład. W tej dzielnicy. Ach, tutaj się niestety nie da. To tam posadzimy drzewka. Bo trochę, troszkę jest za wąsko jednak tutaj, no. Ale trudno. Posadzi się drzewka i będzie ładnie. Jestem ciekaw, jakim cudem oni mają zamiar tutaj dojechać. No bo za bardzo połączenia drogowego nie ma, ale okej, dobra, to się tam wytnie. No, dadzą se radę. Oni potrafią. To są Sims. Mieszkańcy SimCity. Ale oczywiście zapomniałem zmienić nazwy, słuchajcie, to jest coś okropnego. E, to miało być za du... nie, z małych. Zadupiewko. Górne. Od górnictwa i od tego, że jest tak troszkę na górze. W pewnym sensie, delikatnie. Coś tam, jakaś była informacja, ale się specjalnie nie ten, nie skupiłem na niej. A ile kosztuje prąd? Też długie, dużo, dużo są te prądy. E, ale my nie będziemy chyba brać prądu. A sprawdźmy, gdzie my mamy węgiel. Bo węgiel mamy... <laughs> Węgiel mamy tylko i wyłącznie tutaj. <laughs> Nie za duży ten węgiel. No dobra, trudno. Wyłącz, poproszę wyłączyć, dziękuję. Dobra, stać mnie na wodę. Jej! Simsy będą miały wodę. I pulpaj, kochanie, pulpaj wodę. Tak jest, już się woda pompuje. Przepięknie to działa, zobaczcie jak ładnie. Puch, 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 puch. Co to jest?
Zaszłeś! I warbik quiv eshkon ifrafloki. Et no rix bulkul keshka.
Spoko, notko. Okej. To już mamy wodę. A co oni tu chcą? Życie tu, gdyby można było pójść do parku. Do parku nie można iść, bo parków jeszcze nie ma. Na razie nie ma. Zrobimy na razie taką prowizorkę. Tylko i wyłącznie, żeby mogli tutaj dojechać e, i żeby się zbudowali. Dzięki czemu będziemy mieli trochę większe wpływy z podatków. Tak jest, o to chodziło. Przybywajcie do mnie! Zwalczania w pożaru hazmat. Zobaczcie, nasz, po, nasz tutaj powiat, my już mamy praktycznie wszystko załatwione, mamy szpitale, mamy inne takie pierdołki, ponieważ dookoła na przykład tam, zobaczcie, jak pięknie wygląda moje miasto. Mój dom, takie zbudowałem ładne miasto. No tak. Wynaleziono elektrownię słoneczną C S P. Słuchajcie, tu jest już wszystko wynalezione. Tutaj tylko mieszkać. Nic więcej. Kryzys bezrobocia. Nie ma gdzie robić. A robić będziemy tutaj. Na tej wysokości. Tylko niestety musiałbym doprowadzić drogę. A nie mam na drogę. E, dobra, no to nie możemy tutaj się jak gdyby spoczywać na laurach sobie, bo musimy się skupić na tym, żeby tutaj jakoś e, to wszystko ładnie funkcjonowało. Dlatego budujemy kolejne strefy mieszkaniowe. Tym się będziemy aktualnie zajmować. Bardzo ładnie. Cieszymy się bardzo. Budują się strefy mieszkaniowe. Niech się budują. Eee, za dużo... Nie, potrzebni. No, a potrzebni pracownicy. No to wiadomo, że są potrzebni, no. Wykwalifikowana kadra. Dobra, bieremy pożyczkę, bo mnie nie lubią. Dawaj, obligacja A. Tak jest. Niestety muszę wziąć kredyt, bo nie mam na elektrownię. <laughs> Okej. Teraz tak. Najpierw... Powoli teraz. Stop. A się bardzo powoli poproszę. Dobra. Bierzemy tą drogę i budujemy ją tam dalej. E, krzywa niech będzie. Tak ładnie musi zakręcać. Tak, fajnie. Dość niekonwencjonalna, <laughs> jakby nie patrzeć, e, budowla. Ale nie, na pewno wyjdzie nam to na dobre.
Bierzemy teraz to. Budujemy w ten sposób. <laughs> Widzieliście tę linię? I budujemy pierwszą elektrownię, która będzie działała na wungiel. Tak jest, na wungiel. Nie będziemy się z tym jakoś specjalnie. Już zatrudniają. Bardzo ładnie. Dobra, słuchajcie, jakie są potrzeby? Nie ma gdzie pracować. To jest słuszna uwaga, bo za bardzo tutaj jeszcze pracy się nie pojawiło. Za dużo. A tu są niestety zbyt kanciaste czy coś tamtegoś, ale nie ważne. Zaraz powinny się budować strefy przemysłowe, będzie ich tu całkiem, no planuję całkiem sporo. I się będą budować. E, teraz e, pamiętajmy, że my nadal będziemy musieli to spłacać. <laughs> Tak więc nie możemy tak za bardzo się rozrzucać. Start nie jest najlepszy. <laughs> Ale tak to jest, jak się dawno nie grało. Najzwyczajniej w świecie. Zresztą możemy tutaj tych mieszkań narąbać. One i tak się potem najwyżej po prostu zniszczą, rozwalą i tak dalej. Już się cieszą, chłopcy się cieszą. Jadą się budować, słuchajcie. Je, będzie prąd? Zatrudniajcie, bo... Jest! Simsy mają prąd! Cieszymy się! Hej, hej! Dawać nam tu prąd! Już płynie prąd! Jest! Mamy prąd! Wszyscy się cieszą, bo prąd już jest. Na, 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 na. I możemy ratusz zbudować. Ratusz będzie dumnie się tutaj stał. Na dzień dobry, że tak powiem. Tak, tu będzie główna siedziba. I wszyscy się ucieszyli. Jej! Mamy ratusz! Tak ma być. Kto tu przyjechał? Nazwij miasto. Jest nazwane, słuchajcie, koledzy już moi. Są nazwani. Tak jest, pięknie to wygląda. Budujemy jak najszybciej. Jest nazwane, już takie będzie. Teraz tak, e, słuszna uwaga, że gówno pompa i tego to by się przydało, tak? Jako że tutaj będzie ten cały K G metali i tak dalej, no to smrodek będzie na zakręcie. Taki. A co, niech będzie. E, natomiast jeżeli chodzi o usługi śmieciarzowe, kup oczyszczalnię ścieków. Nie, słuchajcie, ja bym chciał śmieci się pozbyć śmieci. Czy ktoś mi udostępnia śmieci? Prądu nie chcę, wody nie chcę, ścieków nie chcę, śmieci chcę. Nikt nie oferuje, no świnie. Ja chcę, ja chcę pożyczyć. <laughs> Ja chcę się pożyczę. E, może ten mi pożyczy? Ja nie chcę oferować, ja chcę...
No właśnie, dobra, widzę, że się nie da za bardzo, bo nikt mnie nie chce zaoferować. Tak więc jakby ktoś oglądał, to pamiętajcie, że jestem chętny na śmieci. W sensie na, no. W sensie na no. No wiecie o co chodzi. Co, już tramwaj? Chyba, chyba was pogięło i to ostro.
Bit extolith kua oslam. Ipo pashe.
Tak, praca na kolei, to jest prawda, bo mamy połączenie kolejowe. To połączenie kolejowe, nie mam bladego pojęcia, gdzie ono jest. Nie no, serio, gdzie jest? O, tu jest. Tu jest połączenie kolejowe, dlatego wykorzystanie tego połączenia jako bardzo dobrego punktu do wywozu jest jak najbardziej e, mądrym pomysłem. I tutaj się nie ma co jakoś specjalnie oszukiwać, że ja to wykorzystam. Za mało producentów towarów, za mało producentów towarów, za mało producentów towarów. No brudny przemysł, prawda? Na dzień dobry musi być. Tak jest, niech się brudy brudzą. Eee, za mało producentów towarów, nie wiem o co chodzi, ale dlatego zrobię strefę na kontrol, na shift. Tu się tak nie da, tu trzeba tak pojedynczo troszkę. Kopalnia rudy! Tak jest! Będziemy mogli budować kopalnię rudy, jednak najpierw musimy się troszkę e, tutaj pozbyć moich długów, bo te długi nas tutaj mogą zjeść. E, dlatego musimy dla nie uważać, naprawdę musimy uważać. Okej, bardzo ładnie. Teraz... To miasteczko również nie będzie jedną z najbogatszych miasteczek. E, nie ma się tutaj co oszukiwać. To będzie takie biedne górnicze miasteczko, ale bardzo, bardzo skromne i ładne. No, może nie za ładne, ale, ale skromne na pewno. O, okej. Okidoki. Przemysł mamy, bylebyśmy potem nie mieli za mało pracowników, słuchajcie. Za mało producentów towarów, to znaczy jakie? No tak, tak, dobra, to już, już są, już są, już się robią. Tak jest. Już będzie wielki taki jeden, wielki taki komin tu będzie taki. Słuchajcie, no to wygląda tak jak komin. To będzie taki komin, naprawdę. Będzie taki smród, że się w głowie nie mieści. No i co, i pracowników brakuje? No jak, no pracownicy są, słuchajcie. Wystarczy ich odpowiednio zachęcić. Musicie ich zachęcić do roboty. Sami nie przyjdą. No, zaraz bieda przyciśnie, zobaczycie, jak będą zapierdzielali. To jest kwestia czasu. Dobra, tu będzie taki... O, co tu jest? Chcą kultu, założę się.
Rafli Expomno Conaset, Takabu Young, Quay Quay Yafliflin, Supira.
Eee, nie jest to głupi pomysł, ale aktualnie wydaje się, że, że mamy bardziej takie dosyć przyziemne nadal problemy. E, chociażby wielki kredyt do spłacenia, ale go spłacimy bez obaw. Mm, dobra, wydaje mi się, że ta droga jest dosyć tutaj zbyt zakorkowana i my ją tutaj zmienimy.
Sekundkę, sekundkę. Ja to naprawię. Ja to naprawię. Zrobimy sobie taką krętą. Taką wywijaskową. Słuchajcie, to nie będzie nic mądrego, ale... Czekajcie. No. Bo mi gówno nachodzi. No, o. O, niech będzie taka fikuśna droga. Tutaj nachodzi na siebie bardzo fajnie. Nie ma co. A to fikuśna droga. Jeżdżą po chodnikach. <laughs> Dzięki czemu będzie szybciej. <laughs> Dłuższa droga to znaczy, że będzie mniejszy korek. Co za problem. Znowu, już ledwo nowe miasto i tyle problemów.
Mawu Pinzo.
Co oszczędzi w mieście miejsca na przemysł, jak są... Co to jest archeologia? Wyślij... A, o to chodziło, że wielkie dzieło, tak? Nie. Żart. Nie będziemy na razie budować wielkiego dzieła, bo to jest zbyt y, czasochłonne. Musimy się skupić naprawdę na razie na naszym... Za mało producentów towarów! No przestań na mnie krzyczeć! Są strefy przemysłowe, a nikt się nie chce budować. Co mam zrobić? Popyt mały. Jest mały. Wszędzie jest mały. Dobra, zrobimy im trochę parków. Niech mają. Co by nie było, że im szczyndzę czy coś. E, fakt, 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 że przydałoby się jeszcze szkoły i, i szpital i takie tam. No przydałyby się. <laughs> Nie ma co się oszukiwać, żeby się przydały, ale najpierw parki są ważniejsze. Zobaczcie, jak się będą cieszyć. Tu im zrobimy, bo ci są starsi, jakby nie patrzeć. No i tym zrobimy tutaj. Cieszcie się, dzieci. Macie park. Bardzo ładny park. Sam bym taki chciał. Za mało procentów towaru. Jeju. Nie jest za mało, jest okej. Ty się nie znasz. A ja tutaj spieprzyłem, bo tutaj chyba nie mogę żadnej strefy już przyłożyć. Troszkę możemy? Troszkę trzeba tutaj posiekać to, bo to nie jest tak, wiecie, idealnie. Troszkę teraz zniszczyłem, ale trudno. I teraz tutaj możemy zrobić kontrol, kontrol. I jest znacznie więcej miejsca. I mogą się budować. Dobra jest. Eee, tu się pobudowały. Dzieci biegają wokół domu i po domu. To nic się, prawda, nowego tutaj nie dzieje. Tak jest! Ranni Simowie! I już się zaczyna gnojówka.
Gnara na, na ratunek. O, widzicie? Zadupiewko Island nam będzie pomagać, bo to jest naprawdę niedaleko i dlatego możemy się w miarę tutaj z nimi e, integrować. Eee, sprawdźmy, ile kosztuje mm, kopalnia rudy. Dużo. Hmm. Kopalnia węgla też dużo. A ja bym chciał kopalnię rudy, ale mnie nie stać. Dlaczego tutaj nie ma przemysłu? Ja się pytam. Ja się pytam. Ja się pytam. Co ja duszę? E, wróć. Nie wiem, co on do mnie krzyczy. Zaspierdalaj tam. On się nie zna, coś się zaciął. Dobra. I oto jest komin. Oj, trochę się ten. Jednak to nie był chyba najlepszy pomysł. Tutaj się ostro gnieżdżą. No fakt faktem jest to jedyny przejazd. Ale jak była wąska dróżka, to nie było problemów. Oj, pieniędzy mało. <laughs> No to nic, to zrobimy po prostu jeszcze alternatywną jakąś trasę i będzie okej. A, spierdalaj, tam się znasz. I zobaczymy, czy tędy ktoś będzie... O, patrzcie, zrobili... Coś chyba naprawili. No i tak, i oczywiście. Już wszyscy walą tylko tą stroną, nie? No nie, tu też, dobra. Są dwa przejazdy, trochę się rozkorkowało, jest okej. E, dobra, faktycznie zmienimy to na bardziej normalne, bo to chyba nie był najlepszy pomysł. Zmienimy to na, na normalne, na zwykły przejazd. Tak, żeby mogli tutaj zapierdzielać dosyć szybko. Bo to będzie jedna z głównych takich arterii. Dobra. Teraz powinno być ok. Tak, będzie ok? Będzie ok, bo są dwa ładne przejazdy. Fajnie, dobra. Słuchajcie. Rabusie przekraczają granicę z miasta Zadupiewo Wschodnie. No, widzicie? Zadupiewo Wschodnie to od wilka. Cygany mi tutaj dobiegają do chaty. Ojejku, tutaj chyba dużo ludzi chce jechać do pracy, a miejsca mało. Co zrobisz? To jest jedyne w sumie, jedyne, jedyny przejazd. Chyba żebyśmy tutaj zrobili dodatkowy jakiś. Ale nie będzie to zbyt łatwe. Można zrobić takie śmieszne mosty, ale mi się te mosty osobiście nie podobają. Można coś takiego wykombinować. To już jest bardziej ludzkie z wyglądu. O, coś takiego to nawet, by, nawet może być. Szczerze mówiąc, nawet mi to pasuje. Tylko pytanie, czy tędy ktoś będzie jeździł, bo tu jest jednak dosyć naokoło. Ale jest przejazd. Może dłuższy, bo dłuższy, ale jest. Strasznie takie pogmatwane to moje miasto tutaj, a to dopiero początek i wydaje się, że tutaj łatwiej na pewno nie będzie.
No nic, ale przemysł się tutaj rozwinął już dosyć sporo. Można jeszcze go, prawda, tutaj ulepszyć, pod-, podorabiać drogi i chyba tak to zrobimy. Troszkę tutaj, o, jeszcze taką dróżkę dorobimy. Taką dorobimy. Tutaj jedną taką dorobimy. Ja wiem, że teraz niszczę, ale naprawdę to nie robi większej różnicy, bo potem tak czy siak się tutaj zbudują na nowo. Może już niekoniecznie takie olbrzymie te budowle, bo miejsca będzie troszkę mniej, ale generalnie powierzchnia będzie bardziej wykorzystana, to na pewno. Czy tutaj nie mogę, tak? Dobra. A jak tam zanieczyszczenie? Będą płakać dzieci? Zanieczyszczenie powietrza, na całe szczęście idzie wszystko w tamtą stronę, gdzie jakoś specjalnie moich mieszkańców nie ma. Po raz kolejny mi się udało to dobrze jakoś tutaj wyważyć, tak więc spoksik. Dobra. E, dobra, no to skupmy się... A, znowu zapchane, już oba krzyżo-, skrzyżowania. To może zrobimy im te, słuchajcie, może zrobimy te wielkie aleje, będzie jakoś tak lepiej. Sprawdźmy zresztą, sprawdźmy. Dobra, to będzie ostatnia rzecz, na którą... którą... O, nie chciałem tego burzyć, <laughs> ale trudno, już zburzyłem. I co się dzieje z tymi samochodami, jak ja tak burzę bezczelnie? Zrobimy im tutaj... Nie no, z tramwajem to nie. Nie wiem absolutnie, czy to ma jakiś większy sens, ale trudno. To jest ciekawe, tu jest zbyt blisko? A to już nie jest za blisko. No dobra, sprawdźmy, czy tym razem będzie to jakoś lżej tutaj się rozkorkuje może. No, wydaje się, że tak. Czyli pomogło. No, nawet bardzo. Czyli nie był to najgłupszy pomysł. Spoko. O, z kolei tutaj znowu by się przydała ta szersza dróżka, ale tutaj już mnie niestety na takie cudaśne nie stać. Most zrobimy, o, szerokiej gęstości. Ten most, o, nawet ciekawie to wygląda. Fajny taki mościk, ładny. Dobrze, że w ogóle coś takiego dorobili, bo to by było jednak dziwne. No dobrze, moi drodzy, nasze miasteczko już tutaj zapada w głęboki sen po całym ciężkim dniu pracy. Nie da, nie ma co ukrywać, że zrobiliśmy, odwaliliśmy kawał dobrej roboty, chociaż nadal brakuje nam podstawowych instytucji, ale to się zmieni w następnych odcinkach. Mamy nasz komin przemysłowy, a tutaj będzie nasza dolina rudy, w której to właśnie będziemy ową rudę wydobywać. Tutaj natomiast będzie strefa mieszkaniowa, tutaj i ewentualnie tu i jeszcze troszkę z tej strony. Tutaj natomiast będzie wielka strefa przemysłowa, gdzie tych kopalni rudy będzie naprawdę wuchta, a na pewno tyle, ile miejsca i pieniędzy będzie. Niestety kredyt był potrzebny, ale mam nadzieję, że nie wyjdzie on na, na złe. Póki co idzie całkiem, całkiem dobrze, chociaż początki bywały trudne. Bardzo serdecznie wam dziękuję i nie mam, nie będę obiecywał, co ile będzie odcinek z tego. Jak będzie, to będzie. Po prostu muszę mieć jakiś pomysł, żeby dalej to nagrywać.
Póki co bardzo serdecznie wam dziękuję. Do widzenia, cześć!